Wow, Quentin, one wyglądają pięknie. Tylko spójrz na te diamenty. Super. Zgadzam się. Wygląda niesamowicie. Patrz, jak umiem się obchodzić z bronią. Nie wydaje mi się. Może sprawdzimy, kto jest silniejszy. Nie ma czego sprawdzać. Jestem zwinny i szybki. Nie ma sensu ze mną konkurować. E, to nie było częścią mojego planu. Tylko mi ułatwiłeś zadanie. No to co, jesteś gotowy na porażkę? Uważaj, Quentin. Mój miecz jest tuż obok. Poddajesz się? Przepraszam, Monika, pomyliłem się. Chwileczkę. Pachnie jak czekolada. Twoja broń atakuje tylko cudownym smakiem. To prawda, ja też zamierzam spróbować. Jakie to pyszne. Co jest, Quentin? Chcesz dokładkę? E, dobra, dobra. E, mam swoje. Po prostu muszę to wydobyć. Aj, to bolało. Gdzie my jesteśmy?